Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat bezpieczeństwa, porozmawiamy sobie na temat duchowej higieny oraz poruszymy temat, w jaki sposób czuć radość, kiedy praktykujemy i dbamy o swoje bezpieczeństwo oraz o swoją duchową higienę. Czyli, kochani, pierwsza rzecz jest taka, czym jest to bezpieczeństwo? Jeśli chodzi tutaj o aspekt duchowy, aspekt naszego wnętrza, to przede wszystkim bezpieczeństwo jest tą rzeczą, która sprawia, że czujemy się bezpieczni. Jest tym wewnętrznym uczuciem, takim zapewnieniem wewnętrznym, że czujemy się dobrze, że czujemy się w danym miejscu po prostu tak bezpiecznie, że możemy się zrelaksować, możemy się rozluźnić. I teraz bardzo ważne jest, żebyśmy się czuli bezpiecznie, gdziekolwiek jesteśmy. Czy jesteśmy na ulicy, gdzie przejeżdżają auta, przechodzimy przez skrzyżowania, są światła, nie denerwujemy się, że po prostu muszę zaraz przejść szybciej, bo mamy parę sekund, załóżmy na liczniku, żeby szybko przebiegnąć, lub jesteśmy w aucie i skręcamy, a nam się zmienia światło po prostu na pomarańczowe. Także żebyśmy wiedzieli po prostu, żeby wewnętrznie czuć bezpieczeństwo, to, kochani, musimy sobie zrozumieć taki temat, żeby zacząć przede wszystkim od duchowej higieny. Bo jeżeli my duchowo, wewnętrznie pracujemy nad sobą, to my będziemy te warstwy energii oczyszczać i emocji, które sprawiają to, że jest strach, że gdzieś tam jakaś niepewność się po prostu próbuje dostać, że gdzieś tam po prostu jakaś taka z tyłu głowy po prostu myśl pojawia się, że a może mi nie wyjdzie, a może coś mi tam wypadnie, coś się popsuje po drodze. Więc kochani, w jaki sposób temu zapobiegać? Przede wszystkim chodzi tutaj o to, żeby codziennie, kochani, codziennie, to nie ma tutaj uprość, żeby codziennie praktykować i znaleźć czas po prostu na praktykę. I teraz w jaki sposób po prostu to zrozumieć, tą praktykę, czy to jest po prostu ćwiczenia joga, czy bieg, czy taniec, czy po prostu qigong, tai chi, neigong, różne ruchy energetyczne, tego jest po prostu masa, ja nie będę tego wszystkiego wymieniał, bo szkoda na to czasu, ale O co w tym chodzi, kochani? Żeby jeżeli ćwiczymy, jeżeli coś ćwiczymy, czy idziemy na siłownię, żeby wprowadzić ciało w ruch przede wszystkim, bo jeżeli my wprowadzamy ciało w ruch, to my automatycznie z tych naszych mięśni, naszego szkieletu, my po prostu usuwamy tą energię. Ona zaczyna się ruszać, ona się zaczyna przemieszczać przez układ nerwowy i zaczyna się po prostu oczyszczać automatycznie przez to, że my wprowadzamy ciało w ruch. Dlatego wprowadzanie ciała w ruch jest przede wszystkim bardzo, bardzo istotne, bo duchowość to nie jest tylko po prostu medytacja i to nie jest tylko po prostu praca z emocjami i mentalny trening nad swoim systemem wierzeń, ale to jest cały kompleks, bo składamy się z ciała, z umysłu i z ducha. Także to są trzy elementy i trzy aspekty, które przede wszystkim my jesteśmy. I żebyśmy to zrozumieli, że po prostu tutaj nie chodzi o to, żeby tylko medytować, załóżmy. Tu nie chodzi o to, żeby tylko ćwiczyć, załóżmy, na siłowni, tylko żeby po prostu łączyć te wszystkie elementy razem. Dlatego, kochani, na stronie internetowej Świątyni Światła są materiały, przede wszystkim rewokacje kontraktów, które sprawiają to, że oczyszczasz całkowicie swoją sygnaturę częstotliwości światła i łączysz się swoim wyższym ja, łączysz się z pierwotnym Stworzycielem, z Matką Ziemią, swoimi duchowymi przewodnikami, po to, żeby przede wszystkim być całkowicie w tu i teraz. To jest przede wszystkim pierwsze zadanie, żeby oczyścić swoje pole energetyczne. Drugą rzeczą to jest, kochani, medytacja, żeby medytować dziennie, żeby przeznaczyć 5 minut na początek. Jeżeli po prostu nie medytujesz, masz problem z medytacją, przeznacz 5 minut na początek. Jeżeli nie wiesz, jak medytować, jeżeli nie wiesz, co jest medytacją, to pierwsza rzecz, nie ma czegoś takiego jak zła medytacja. Medytacja to jest po prostu, żebyś usiadł sam ze sobą w spokoju, ciszy i poddychał i po prostu sprawdził, co wewnętrznie pływa. Czyli przede wszystkim, żebyś wiedział to, że nie ma złej medytacji, że nie ma czegoś takiego jak zła medytacja, że musisz po prostu oddychać w taki i taki sposób, musisz zabrać na tyle i tyle po prostu powietrza, oddech, przytrzymać w brzuchu, wypuścić i tak dalej, i tak dalej. To jest po prostu tak powiem, że to jest bardziej zaawansowany poziom, ale to nie chodzi o to w tym wszystkim, bo czegoś trzeba przede wszystkim zacząć. Więc zaczynamy od rzeczy po prostu prostych i w miarę możliwości po prostu my zwiększamy sobie poziom tej trudności, zaawansowania w pewien sposób. Ale zaczynamy od takich prostych rzeczy. Także dzienna medytacja, żeby znaleźć, żeby po prostu zmobilizować się, bo nikt za ciebie nie zmobilizuje się i nikt tego nie zrobi, ale chcę, żebyś wiedział, że masz na to tyle siły, tyle masz energii na to, a zobaczysz, że jeżeli to zrobisz, jeżeli usiądziesz, pooddychasz przez 5 minut, przez 5 minut, to automatycznie będziesz czuł się lepiej. Naprawdę. Chociaż czasami zdarza się tak, że usiądziesz i mnie coś drażni i tak dalej. Nie, nie wysiedzę tutaj, jeszcze oddychać, nie ruszać się, jak to kurde tak zrobić w taki sposób. Także chcę, żebyś wiedział, że to dlatego wybija ta niechęć, to dlatego wybija ta złość, to dlatego wybija ta niecierpliwość, że o, ja nie dam rady medytować, to medytacja nie jest dla mnie. Dlatego to wybija, bo od razu w tym momencie, jak tylko zaczniesz robić głębsze oddechy i próbujesz się zrelaksować i wchodzisz w ten stan takiego relaksacji ciała, to automatycznie od razu właśnie to, co jest nakumulowane najbardziej w tobie, to zaczyna się uwalniać. I ty czujesz nagle to całe to spektrum tej emocji. Czujesz po prostu, jak ta frustracja się wydobywa, jak ta złość się wydobywa. I tak, to jest ciężkie, to jest doświadczenie mocne. My jako ludzie lubimy przyjemności, lubimy rzeczy, które są łatwe, które po prostu sprawiają radość z samego po prostu bycia, jak na przykład dobre rzeczy, czy dobry film, smaczne lody, różne ciekawe rzeczy, jakaś fajna wycieczka. W każdym bądź razie, jeżeli jest trochę więcej ciśnienia odnośnie po prostu taki pressure, ciśnienia, że czuję, że o, coś tutaj uciska, coś tutaj jest bardziej skomplikowanego, coś tu jest mocniejszego, trochę ściany mnie tak przyciskają, po prostu, że robi się trudniej, to automatycznie my chcemy po prostu nie, my chcemy łatwiej, my chcemy lepiej. To jest w nas wbudowane jako w ludziach, że uciekamy od bólu, idziemy do przyjemności. Ale kochani, to właśnie przez ból, w pewien sposób, przez ból, My sprawiamy, że ta przyjemność w nas rozkwita, że ona się pojawia, że my nią emanujemy, ponieważ jeżeli my przejdziemy przez ten ból, to tak jakbyśmy po prostu wchodzili do zagraconej szafy i czyścili brud, który tam składawał się po prostu latami i zapomnieliśmy o tym syfie. I teraz jak tam idziemy, to po prostu, o Boże, tyle mam rzeczy do oczyszczenia. To muszę poukładać, to muszę pozmywać, to muszę przetrzeć, tyle brudu i tak dalej. No to z samej myśli, że tyle jest tego brudu, to automatycznie w pewien sposób ręce opadają i tak, no dobra, okej, wezmę się za to, zrobię to, ale czujemy taką presję, możemy czuć taką presję. Ja bym w każdym razie czuję coś takiego, jak mam coś posprzątać i wiem, że to zajmie mi odpowiednią ilość czasu, no to automatycznie po prostu czuję w pewien sposób, a okej, dobra, to nie jest łatwe, to nie jest przyjemne, ale z drugiej strony widzę po prostu ciepło, które pojawi się, jeżeli to zrobię. Będę miał pięknie, ładnie posprzątane, poukładane, więc wtedy wyobrażam sobie, jak ja się będę czuł, jak tu będzie porządek, jak tu jest porządek. I to sprawia mi samą radość i daje mi motywację do tego, żeby zrobić te rzeczy, które są ciężkie, ale właśnie przez robienie tych ciężkich rzeczy my wzrastamy, kochani. Ty wzrastasz przez zrobienie tego troszeczkę więcej, troszeczkę więcej, troszeczkę więcej i tak to troszeczkę więcej kumuluje się i potem buduje się twój charakter przede wszystkim. Także mamy koncept bezpieczeństwa, mamy duchową higienę i teraz do duchowej higieny to, co mogę tutaj poruszyć, to jeszcze przede wszystkim możemy używać narzędzi, które mamy w tym wymiarze, przede wszystkim fizycznej reprezentacji. Tutaj na przykład kryształy, czyli istoty, elementalne istoty, które są połączone bezpośrednio z Matką Ziemią, z planetą, są po prostu z jej łona, z jej materiału. Także Możemy ich używać i z nimi współtworzyć do ochrony własnego pola. Możemy także używać run do ochrony własnego pola. Możemy także przede wszystkim to, co wspomniałem wcześniej, używać rewokacji kontraktów do oczyszczania własnego pola. Także to są takie trzy podstawowe moim zdaniem po prostu techniki i rzeczy do ochrony własnego pola, które możesz wykorzystywać, aby czuć się bezpiecznie przede wszystkim. Także tyle na dzisiaj i do usłyszenia.